Wszystko zaczęło się od tego, że zrobiłem przedstawienie i potrzebowałem rekwizytu, który będzie na tyle uniwersalny, na tyle plastyczny, żeby mógł mi posłużyć przy wielu wątkach. Słyszę często, nie? Że to jest tylko taboret, to nie jest sztuka. Ja nikomu nie mówię, że to jest sztuka. Ja po prostu chodzę z taboretem, a to tak mierzi. Wyobraź sobie, że ktoś kupuje właśnie mebel, losowy mebel i idzie z tym meblem do domu i przeżywa to, co ja czasami przeżywam, idąc z taboretem.
Patronem medialnym kanału jest portal Świecie dwadzieścia cztery.
Patryk? Słuchaj, bo już nagrania musimy zaczynać. Zejdziesz na chwilę na dół? Patryk?
Nie.
Cześć.
Cześć.
Nawiązując do em, tego jakże niecodziennego na pewno wstępu, chciałbym cię tutaj wypytać o pomysł. Jak się, jak to się stało, że swoje życie poświęciłeś na stanie na taborecie?
Poświęciłeś to duże słowo, ale <laughs> rzeczywiście już ile? Z dziewięć lat? Osiem? Coś koło tego stoję, stoję na taborecie, czy też podróżuję z nim, bo idea jest taka, że się nie rozstajemy. No oczywiście będąc, no jednak funkcjonując w ciągu roku, jest dużo, dużo okazji do tego, żeby nie przebywać w tym samym pomieszczeniu. Raczej to nie jest tak, że ten taboret zawsze stoi gdzieś tam, gdzieś tam przy mnie, czasami w samochodzie albo w jakimś pomieszczeniu obok. Ale rzeczywiście towarzyszy mi, to towarzyszy brzmi trochę, jakbym uosabiał ten przedmiot, mimo że to dalej taboret. I, i to jest chyba w tym wszystkim najciekawsze, bo wszystko zaczęło się od tego, że zrobiłem przedstawienie. To był monodram, który się zwał, a jak on się zwał? Ein Volk, ein Reich, ein Interpretation, w nawiązaniu do motta trzeciej Rzeszy. To było przedstawienie poświęcone słowu i wpływowi słowa na świat. W tym kontekście akurat na, w tym kontekście rozmawialiśmy, znaczy no ja omawiałem, tak, system totalitarny. I potrzebowałem rekwizytu, który będzie na tyle uniwersalny, na tyle plastyczny na scenie, żeby mógł mi posłużyć przy wielu wątkach, no bo jednak być tak, jednak ta scena, która jest zagracona wieloma, wieloma rzeczami, jest Trudno uczynić ją atrakcyjną wizualnie. I rzeczywiście ten taboret okazał się na, na tyle plastyczny, że się na niego zdecydowałem. Niektórzy krzyczą na mnie, że, że to nie ten taboret w ogóle, że to nie powinien być ten taboret, tylko taki z kwadratowym siedziskiem. No a mój akurat z okrągłym siedziskiem. I to jest trochę już o słowie, bo mój okrągły, mój taboret z okrągłym siedziskiem jest dlatego taki, ponieważ taki wynoszę z domu, w sensie ta, ta, taki miałem w domu i u mnie zawsze były te z okrągłym, a u niektórych, u niektórych te z kwadratowym. I, i już na poziomie pewnego wspomnienia z dzieciństwa rozjeżdża się, ja wiem, że to jest może dla niektórych bzdura, tak, że rozjeżdża się to wizualne postrzeganie taboretu, że ten jest taki, a ten jest taki, ale kiedy przełożymy to na język metafory czy język mówienia o wartościach i tak dalej, o dużo bardziej złożonych rzeczach, które potrafią się jeszcze bardziej rozjeżdżać, no to wtedy ten taboret nabiera wartości. I co ciekawe, fakt, że z nim chodzę, czy też gdzieś tam mi towarzyszy i zwróciłem uwagę na, na to, na to um, uczłowieczenie przedmiotu, że ja, dla mnie to jest dalej taboret, ale zauważyłem, że naturalnie fakt, że z tym taboretem spędzam więcej czasu niż ludzie na co dzień spędzają z jakimiś przedmiotami z kuchni, sprawia, że ludzie go y, uczłowieczają, tak? I mówią o nim, że nie wiem, że próbują mu znaleźć im imię albo twierdzą, że jego imieniem jest taboret. Ludzie, to jest taboret, to jest tylko taboret. I też tak słyszę często, nie? Że to jest tylko taboret, to nie jest sztuka. Ja nikomu nie mówię, że to jest sztuka. Ja po prostu chodzę z taboretem, a to tak mierzi czasami i tak prowokuje do mm, powiedzenia czegoś, y, że nagle unaocznia mi się to, po co, po co z tym taboretem warto chodzić, nie? Rzeczywiście on jako taki punkt zapalny czasami relacji jest skuteczny. Nawet w pociągu, kiedy ludzie zaczynają z tobą rozmawiać, no bo po prostu masz taboret i o co chodzi.
No właśnie, tutaj to jest na pewno zjawisko niecodzienne, że jesteś w, z taboretem <laughs> co najmniej przez tak długi czas i w tak różnych miejscach. Ludzie widząc to na pewno mają różnego rodzaju odczucia czy przemyślenia. Spotkałeś się już z komentarzami w swoją stronę, jeżeli chodzi o to, że jesteś z taboretem, czy stoisz na taborecie?
No wyobraź sobie, że się spotkałem i to w każdej możliwej relacji, jeżeli chodzi o to, czy na nim stałem, czy na nim nawet siedziałem, czy, czy był obok mnie.
Całe spektrum różnych emocji, radości i gniewów ludzkich spotkało mnie z samego faktu, że trzymałem taboret i od początku ciekawych znajomości, które rzeczywiście trwają do dziś i nie zaczęły się, gdyby nie to, że miałem taboret, bo ktoś nagle podszedł i zaczął ze mną rozmawiać, na przykład o taborecie, albo po prostu stwierdził, że zacznie ze mną rozmawiać. Były też, są oczywiście też te bardzo gniewne reakcje, które raczej koleżeństwa nie inicjują. Też się z tym spotykam. Czasami stojąc na taborecie, chociaż tam chyba najmniej dostawałem komentarzy, często idąc. I kiedy myślisz sobie o tym działaniu w kontekście tego, że ja rzeczywiście przez kilka lat chodzę z tym taboretem i nie wiem, prowadzę dokumentację fotograficzną tych, tego i tak dalej, można sobie zadać pytanie, Jezus Maria, po co, bez sensu, sztuka współczesna albo coś tam innego. Gdzie ja też nigdzie nie piszę, że to jest sztuka i tak jak już zaznaczyłem, to jakby to, to się, to jest interesujące, jak to się samo sobie dopowiada. I w tym wszystkim najbardziej zawsze zastanawia mnie, tak błaho już trochę zejdę, wyobraź sobie, że ktoś kupuje właśnie mebel, losowy mebel i idzie z tym meblem do domu i przeżywa to, co ja czasami przeżywam idąc z taboretem. Prze, przeciekawe studium właśnie emocji ludzkich, które po prostu znajdują ujście akurat u chłopa z meblem, <laughs> tak? No, w tym sensie, ale rzeczywiście tak, tak, tutaj najróżniejsze przygody.
Dobrze zrozumiałem, że dostawałaś gniewne bądź co najmniej niemiłe komentarze po prostu idąc z taboretem?
Tak, tak, no ludzie krzyczeli, że po co, znaczy, po co ci ten taboret albo o taboret, tylko że w tym, na tym poziomie słów, tak, to tak brzmiało, ale na poziomie emocji i tej takiej ekspresji wypowiadania tych słów czułem rozdrażnienie bardzo często, tak, u niektórych ludzi. Ale jest jeden typ y, negatywnej, negatywnych emocji, który sobie bardzo ulubowałem, to jest, są ludzie, którzy siedzą w pociągach albo stoją w pociągach, którzy najpierw bardzo śmieją się z tego, że wchodzę z taboretem do pociągu, a później oni stoją, a ja siedzę. I, i to jest atrakcyjne, to jest wtedy taki mój psztyczek do, w nos rzeczywistości, że <laughs> chociaż tutaj, chociaż tutaj.
A pamiętasz, nie wiem, wyróżnił, wyróżnił ci się ktoś z tłumu, z takich rzeczywiście komentarzy, ale powiedzmy bardziej przychylnych niż mniej?
Bardziej przychylny.
Najbardziej, najbardziej wyczulone na, tak, na takie działania są często właśnie dzieci albo dużo o, takich przychylnych. Zauważyłem, że dużo osób bezdomnych też zwraca na to uwagę i rzeczywiście wchodzimy czasem w relacje, rozmawiamy o tym, ponieważ myślę, że też oni, jako że trochę obserwują bardziej, mm, znaczy ich percepcja jest, myślę, też silnie wyczulona na relacje z, z człowiekiem, bo jednak często na przykład podchodzą do ludzi i tak dalej, widzą, myślę, że częściej też wyłapują pewne, czy też bardziej wrażliwie reagują na pewne odchyły od normy, w tym sensie, jakim jest na przykład stanie na taborecie czy chodzenie z taboretem, ale są to też artyści i na przykład pamiętam, że czasami jak czy stałem, bo byłem na przykład w trakcie jakiegoś działania w ramach, nie wiem, czy jakiegoś festiwalu, czy, czy coś, podchodziła, na przykład podchodzi, podeszła do mnie kiedyś pani, która zrobiła zdjęcia, bo, bo stwierdziła, że chce to wykorzystać na warsztatach fotograficznych. I mam tak, okej. I to było najlepsze, że sposób, w jaki ona robiła zdjęcia, wskazywał na to, że ona w pełni rozumie, dlaczego akurat stoję w tym konkretnym miejscu w mieście, a nie innym. I to, jak robiła te zdjęcia i jak teoretycznie, bo nie widziałem tych zdjęć, do, tam widziałem dwa czy trzy, ale to, jak ona robiła te zdjęcia, wskazywał na to, że ona czyta, świetnie czyta geometrię przestrzeni, która jest za mną czy wokół nas, żeby rzeczywiście na tym, na tej fotografii ona wybrzmiała. I, i to, to pamiętam, że było takie, no wow, wow. Tak jak na początku powiedziałem, że, że dobrze, że jesteśmy tutaj, bo bardzo silnie widać to profanum względem sacrum, które jest dookoła przy okazji tej wystawy.
Tak, ale przypomnijmy jeszcze, że w tej chwili jesteśmy w Zamku Krzyżackim w Świeciu.
Tak, jesteśmy w Zamku Krzyżackim, mamy właśnie wystawę, jesteśmy na wystawie Powidoki, nie mamy jej, to nie my, nie my organizujemy, jesteśmy na wystawie Powidoki, która właśnie do, jakoś tematem dotyka tej niezesławialnej, niezesławialnej strefy, sfery i innych określeń. Ale y, dlaczego mówię, dlaczego o tym mówię, bo czy mówienie o sobie i tak dalej, wiesz, no niewiele, coś tam robię, nie, w życiu ogólnie, ale rzeczywiście jest jeszcze papierowa fundacja, czyli fundacja, która zajmuje się w, zawsze w takim haśle to ubieram językiem, językiem komuni- i komunikacją oraz sztuką i kulturą. Rozróżniam te pojęcia niezbyt szczegółowo, niezbyt tam, nie przyczepiam się formalnie do nich, ale uważam, że one świetnie pokazują pewne spektrum działalności. I tu rzeczywiście w ramach tego, i, i to jest właśnie to, że Ja tylko udostępniam, umożliwiam pewną przestrzeń do działania, to znaczy jak robimy slamy poetyckie, co nie jest takie oczywiste w małych miejscowościach, które się odbywają regularnie i łączą dwa miasta. To jest wartość. Świecie i Chełmno, tak? Że raz dzieje się w Świeciu, raz dzieje się w Chełmnie. I te, ci ludzie przejeżdżają ze Świecia do Chełmna, z Chełmna do Świecia i te miasta dzięki temu stają się na jakimś poziomie bliższe, tak? No mamy Młodzieżowy Klub Słowa, tak? Czyli znowu przestrzeń do rozmowy najzwyczajniej w świecie, do, do dyskusji dla ludzi w wieku szkolnym. A w przyszłości planuję, niedalekiej, bo jeszcze w tym roku, ruszamy z cyklem spotkań o kulturze i sztuce, rzeczywiście, czyli takie formy wykładowe, ale z takim dużym, istotnym elementem dyskusyjnym.
Swoją drogą, tak teraz wpadłem na taki pomysł. Zdarzyło już ci się kiedyś stać na taborecie w czasie slamu?
W czasie slamu. Czy ja stanąłem kiedyś na taborecie w czasie slamu? Chyba nie. Ja prowadzę te slamy, to mógłbym to <laughs> zrobić, bo nikt mi już nie zakaże, tak? Ale może powinienem i tak przez trzy minuty myślisz, bo na slamie ma się trzy minuty, żeby to zrobić. Może powinienem tak stanąć i zamanifestować, czym tak naprawdę są trzy minuty i tą ciszą wybić na zegarze. To było ciekawe, rzeczywiście. Może tak powinienem zrobić. No.
Rzucam ci taki pomysł w takim razie, czekam na realizację. <laughs>
Oczywiście, że tak. Kogoś, tak jak mówiłem, że jestem fatalny w dokumentacji i kompletnie nie, nie interesuje mnie dokumentacja i to, czy, czy to, co robię, gdzieś tam jest, czy nie jest i tak dalej, gdzieś tam na potrzeby formalne zamykam. Mo- może kiedyś uda was, was się zaprosić na dokumentację trzech <laughs> minut stania na taborecie na slamie poetyckim. Czemu nie? Oczywiście, że tak.
Jeśli kiedykolwiek pojawią się na tym kanale trzy minuty ciszy z podejrzanym facetem stojącym na taborecie, to już wiecie, co to będzie.
A, niepokojące, <laughs> niepokojące.
Zbliżamy się już powoli do końca naszego czasu antenowego. Jestem zawsze w szoku na odcinkach, jak szybko ten czas leci. Jednak mam do ciebie na koniec dwa szybkie pytania.
Szybkie. Oj, to ciężko będzie. Ciężko.
Odpowiedź liczbowa bądź tak nie. Zaczynajmy. Czy zdarzyło ci się, że bolały cię nogi podczas stania na taborecie? To jest pytanie, które nurtuje mnie od momentu, kiedy <laughs> wpadliśmy na pomysł rozmowy z tobą.
Hmm. Raz, ale nie dlatego, że stałem, tylko po prostu bardzo mnie wtedy bolała kostka i y, wszedłem na taboret rzeczywiście stojąc w jakimś miejscu. Natomiast od samego stania nie. Ile stałem najdłużej? Trzy godziny.
To było moje drugie pytanie. <laughs> Dziękuję ci w takim razie bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie.